Pewnego dnia, kiedy słońce leniwie zaczynało schodzić z nieba, a ciepły wiatr owiewał polanę, suczka Pepsi, dwa kotki, Marcelina i Mruczek oraz mała myszka Tymek postanowili zrobić coś bardzo odważnego. Wszyscy mieszkali razem w przytulnym domu z chłopcem Piotrusiem i jego rodzicami. Tego wieczoru na kolację miało być pyszne mleko, ale zapomniano go kupić. Co robimy? Zaniepokoiła się Pepsi, machając swoim puszystym ogonkiem. Sprawa jest prosta. Pojedziemy do sklepu, zaproponował Tymek, machając małymi łapkami. Marcelina i Mruczek spojrzeli na siebie porozumiewawczo. A jak tam dotrzemy? Zapytała ostrożnie Marcelina. Hulajnoga Piotrusia stoi na podwórku, zawołał Mruczek. Plan był gotowy. Szybko wybiegli na dwór, a hulajnoga już czekała pod drzewem. Pepsi jako największa stanęła na hulajnodze. Marcelina i Mruczek wskoczyli na jej grzbiet, a Tymek zajął wygodne miejsce w jej uchu, by lepiej słyszeć kierunki. I tak rozpoczęła się ich niezwykła podróż do sklepu. Przejechali przez podwórko, potem przez mały mostek, aż w końcu dojechali do sklepu. Teraz cicho, nikt nie może nas zobaczyć, szepnął Tymek. Wślizgnęli się do środka. Pepsi trzymała łapą drzwi, a Marcelina i Mruczek zaczęli szukać mleka. Tymek wspiął się na półkę i zauważył butelkę. Mam! Zawołał z triumfem. Ale nagle ktoś ich zauważył. Co to? Zwierzęta w sklepie? Krzyknęła sprzedawczyni. Pepsi, nie tracąc czasu, wskoczyła na hulajnogę, a kotki szybko wskoczyły na jej grzbiet. Tymek ledwo zdążył zabrać mleko. Wszyscy pędzili w stronę drzwi, a sprzedawczyni biegła za nimi, wymachując rękami. Stójcie! Wołała, ale Pepsi była szybka jak wiatr. W mgnieniu oka wybiegli ze sklepu i z powrotem znaleźli się na podwórku Piotrusia. Myśleli, że wszystko poszło gładko, ale kiedy weszli do domu, przywitał ich tata Piotrusia z groźną miną. Co to za zamieszanie? Słyszałem, że byliście w sklepie bez pozwolenia, powiedział surowym głosem. Mama Piotrusia stanęła obok taty i pokiwała głową. Nieładnie, nieładnie, dodała. To była niebezpieczna wyprawa i to bez pytania. Macie teraz drobną karę. Przez cały tydzień musicie pomagać w sprzątaniu domu. Zwierzątka opuściły głowy, wiedząc, że źle zrobiły. Ale wieczorem, kiedy wszyscy już siedzieli przy stole, mama nalała mleko do miseczek i powiedziała łagodniejszym tonem: Na przyszłość pamiętajcie, że zawsze warto zapytać. A teraz smacznego! Po kolacji jednak Piotruś wstał od stołu, spojrzał na zwierzątka i powiedział: Muszę jeszcze coś załatwić. Wziął pieniądze od mamy i poszedł do sklepu, żeby zapłacić za mleko, które zwierzątka wzięły bez pytania. Kiedy wrócił, mama uśmiechnęła się z dumą. To było bardzo odpowiedzialne, Piotrusiu, powiedziała. Zwierzątka wiedziały, że choć mleko smakowało pysznie, najważniejsze jest naprawienie błędów. I tak zakończył się ich niezwykły dzień, pełen przygód, nauki i dobrego zakończenia. Koniec.